Szanowna frekwencja, jak to mawiał Wiech, czyli szanowna publiczności, jesteśmy na placu Unii Lubelskiej w Warszawie. Bardzo ważne miejsce dla moich książek, dla bohaterów moich książek i w Śmierci frajerom, i w przygodach komisarza Kornela Strasburgera. Tu się dzieje bardzo wiele. Za panem operatorem jest kamienica, w której to na szczycie, w jednej z wieżyczek, nie powiem w której, mieszka pani Aleksandra Fuchs, do której to wprowadził się bohater książek kryminalnych o przedwojennej Warszawie, pan podkomisarz Kornel Strasburger. Za moimi plecami Bagatela 10. Też to wszystko w pobliżu placu Unii Lubelskiej. Wybrałem sobie tę kamienicę, bo ją doskonale znałem. Tutaj przez lata wydawnictwo Muza miało swoją piękną siedzibę w dwóch okazałych, fantastycznych mieszkaniach, każde z kuchenną klatką schodową. No i znając rozkład tej kamienicy i podziwiając jej architekturę, postanowiłem ją uwiecznić w powieści Śledztwo ostatniej szansy. To tam właśnie Piotr Niemczyk, były szef służb, pięknie to zaklasyfikował. Dokonano przeszukania niejawnego. Tam odbyła się taka akcja, w której siły połączyli wywiad wojskowy, policja i, uwaga, pewien warszawski kasiarz. Pewno nie będzie niespodzianką, nawet jeśli Państwo nie czytali wszystkich moich książek, że tym kasiarzem był Henryk Wcisło.
Szanowni Państwo, cytując newsowego klasyka, jesteśmy w miejscu, gdzie kompletnie nic się nie dzieje. Ale
W 1932 roku, a nawet i wcześniej, bo to będzie śledztwo prowadzone w sprawie, która się już zakończyła, ale żeby nie ulec przedawnieniu, do akcji wkroczyło przedwojenne policyjne Archiwum X, czyli sekcja specjalna Archiwum Komendy Głównej Policji w Warszawie.
to się działo. Żeby uzmysłowić tutaj twoim czytelnikom, a moim widzom, to mniej więcej w tym miejscu pewnego dnia stanął barakowóz i stanął on tutaj nie przez przypadek. I nie przez przypadek stoimy twarzą do budynku, którego nie możemy i nie chcemy pokazać, bo no nie chcemy.
A barokowóz, sobie wyobraziłem, że taki barokowa kareta, nie, barakowóz stanął dlatego, że przed wojną policja i służby nie miały takich furgonetek wyposażonych w elektronikę. Jeżeli chciały coś obserwować, to pomyślałem sobie, że nie mając nyski, nie mając busa, nie mając wozu meblarskiego, po prostu musieli ustawić Barakowóz. I w tym właśnie barakowozie będzie się toczyła przez moment akcja książki, a przez większy moment na tym rogu, na tym skrzyżowaniu, w różnych posesjach przy Chocimskiej i Willowej na warszawskim Mokotowie.
Nie zdradzając za dużo, powiemy tylko, że no też duża tutaj zasługa, że to wszystko się udało, sympatycznych pań sąsiadek, które udostępniły całej ekipie policyjnej tutaj pokój, żeby mogli to wszystko obserwować. No i tutaj w tym budynku, którego nie pokazujemy, też żeby za dużo nie zdradzić,
Będzie się działo, będzie.
będzie się działo i duży udział w tym dzianiu się będzie miał na przykład dywan. To tak.
Dywan też. Dywan i nie perski, chociaż może i perski.
Może perski.
No jeszcze go nie opisałem tak dokładnie.
No właśnie.
Dywan z frędzlami bądź bez.
Słuchaj, powiedz mi, bo tak czytając tę książkę i też tutaj niestety zdradzić za dużo nie możemy, masz sentyment do Jana Kiepury, chłopaka z Sosnowca?
To był fantastyczny facet, po którym zostały takie gładkie filmy, pocztówki, słodki głos, ale to był przykład takiego gościa, który może nie z samego dna, nie można mówić o dnie, ale z takiej pozycji, którą mogło mieć wielu ludzi, wystartował i poleciał w absolutny kosmos. To przed wojną był artysta o zasięgu globalnym. Człowiek, który kręcił filmy na całym świecie, wydawał płyty na całym świecie i fantastyczna historia jego pracy nad samym sobą. On nie kończył Akademii Muzycznej, on był studentem prawa na Uniwersytecie Warszawskim i tam, mając znakomity głos, chcąc zrobić coś z tym swoim znakomitym narzędziem, którym dysponował, chodził po prostu na prywatne lekcje. Podobnie zresztą jak Mieczysław Fogg. Oni obaj mieli swoje zajęcia, swoje profesje, swoje nauki, a oprócz tego po godzinach kształcili swoje głosy i w ten sposób jeden został legendą polskiej piosenki, drugi został legendą sceny operowej i przedwojennego filmu muzycznego. Pomyślałem sobie, że fajnie zaplątać ich w akcję kryminalną, żeby przy okazji pokazać ich jako niezwykłych ludzi.
Od początku miałeś taki pomysł, żeby zaplątać tam właśnie i chłopaka Sosnowca, i Eugeniusza Bodo w te wszystkie takie kryminalne gierki przedwojennej Warszawy?
Tak, dlatego że w każdej ze swoich książek przedstawiam pewną sferę życia w przedwojennej Polsce. W Pogromcy Grzeszników był to rynek handlu kobietami, była to prostytucja, było to szemrane środowisko. W Śledztwie Ostatniej Szansy przemysł lotniczy, lotnictwo, konstruktorzy i wywiad. A z kolei w tej książce koncentruję się na ambicjach artystycznych, bo ambicje artystyczne w tej książce przede wszystkim będzie Chodziło i stąd zaplątanie moich bohaterów w rozwiązywanie zagadki kryminalnej, która toczy się w środowisku teatralno-kabaretowo, filmowo, muzycznym. A oprócz tego jeszcze dwa inne śledztwa. Czy te wszystkie śledztwa się połączą, co będą miały ze sobą wspólnego? O tym już nie powiem, bo powiedziałbym zbyt wiele.
Ale tutaj też jest dużo nawiązań do twoich poprzednich książek, bo gdy ta czwórka niezłomnych policjantów ląduje we Lwowie, no to również z kolei tamtejsi stróże prawa momentami mają ich, w pewnym momencie mają ich za właśnie handlarzy kobietami.
Tak, mają ich za przestępców, którzy przyjechali z centralnej Polski, ale to też bym powiedział zbyt wiele. W każdym razie taki film był Wyjazd integracyjny. Może to nie jest najlepsze porównanie, ale każdy miał w życiu jakiś wyjazd integracyjny, wycieczkę zakładową i dwa rozdziały będą właśnie na temat takiej wycieczki zakładowej czterech dżentelmenów, którzy w dodatku są pod bronią, jak to się przed wojną mówiło.
Jeszcze pojawia się tutaj w książce Rumunia, ale to o niej też nie będziemy tutaj za dużo mówić, ale powiemy Państwu, że nawet się Hadzi pojawia, piłkarskie elementy też są, bo zaraz się teleportujemy i będziemy w zupełnie innym miejscu, ale zanim się stąd przeniesiemy, to chciałem cię o coś zapytać, o co już nie wiem, o co chciałem cię zapytać.
Nawet się Hadzi pojawia.
Więc...
To pierwsza książka, w której nie ma żadnego meczu piłkarskiego, bo akcja jest tak nabita, że bohaterowie nie mają czasu pójść na żaden mecz.
Ale wspominane mecze są. No, oni nie są na meczu, ale tam Cracovia, Wisła, między innymi ten mecz się przewija. Wiem, o co chciałem cię zapytać. O sam początek książki, mianowicie, że bardzo, nie wiem, czy to dobrze zabrzmi, ale bardzo fajnie wpuszczasz czytelnika w maliny, bo gdy już człowiek myśli, że jest w tej fabule właściwej, że autor zwariował, no to nagle się okazuje, że jesteśmy w takiej incepcji trochę.
Że autor zwariował. Książka w książce, czy raczej scenariusz w książce, ale to też nie będę za dużo o tym opowiadał. Tam jest jeszcze taki jeden element, bo tak jak w Złotej Masce nagle lądujemy w XVIII wieku, taki w tej książce też jest nagły przeskok do wieku XVI, XVII, do wieku XVII, do czasów pana Paska, ale wszystko to ma swój sens.
Czytając Śmierć z ogłoszenia, pomyślałem sobie, że pewne rzeczy pomimo upływu kilkudziesięciu lat absolutnie się nie zmieniają, to znaczy w naszych czasach obecnych bardzo często aktorzy, którzy grają w teatrze, gardzą tymi, którzy występują w telewizji, w serialach. No a tutaj się cofamy o tych lat tyle, no i te same problemy.
Te same problemy, ale tak jak mi powiedział pewien Krakus, wiesz jak to jest, oni tak siedzą wszyscy i mówią Warszawka.
Film, serial. Znowu nie zadzwonili. Więc to jest tak, że niby się tym gardzi, ale wszyscy czekają na telefon i też trochę o tym jest ta książka. Jest taka bohaterka, jest taka aktorka przez duże A, która święci swoje triumfy na deskach teatralnych, ale po cichu marzy o tym, żeby wystąpić w jakiejś wielkiej filmowej produkcji.
Chciałbym cię zapytać o tę całą ekipę, czyli Rybskiego, Stolarczyka, Strasburgera i Junga. To no, bo tutaj też, żeby nie powiedzieć za dużo, ale jednak coś powiedzieć, chodzi mi o to, że no, zupełnie ich stworzyłeś tak od sasa do lasa, to znaczy to są absolutnie zupełnie różne charaktery i myślę, że oni by w pojedynkę nie funkcjonowali tak dobrze, jak funkcjonują w tej czteroosobowej ekipie.
Wybrałem sobie ich i skonstruowałem w ten sposób, żeby oni pokazywali cały przekrój polskiego społeczeństwa przedwojennego. No prawie, prawie, prawie całego, bo żaden z nich nie jest Żydem, natomiast Żydówką jest pani Ola Fuchs, z którą okoliczność ma pan Kornel Strasburger. Jung jest przedstawicielem inteligencji, i to takiej inteligencji z dużą kasą. Jego ojciec jest znanym adwokatem, on jest świetnie wykształcony, mówi językami, jest elegancki. Strasburger to potomek niemieckich kolonistów. On z kolei jest tak zawieszony między Jungiem a całą resztą, a cała reszta to Stolarczyk, niedoszły zapaśnik, który zrobił karierę w policji. No i człowiek z samego dołu, który miał być kieszonkowcem, ale przez różne sprawy sercowe i urażone ambicje postanowił na złość wszystkim wstąpić do policji. To jest Rybski, czyli chłopak ze Starego Miasta, z jakiejś rozwalającej się kamienicy w okolicach Podwala.
Trzecia i ostatnia lokalizacja w naszej podróży po Warszawie śladami twojej najnowszej książki. No i jesteśmy w miejscu, od którego de facto powinniśmy zacząć, bo to tymi rejon...
Nie, powinniśmy zacząć od Wisły i wejść tamką w górę, tak jak zdarzało się wchodzić Kornelowi Strasburgerowi, co było wycieczką prawie górską, ale oszczędzimy sobie tego. Jesteśmy od razu tu, zaraz po cięciu montażowym, przy gmachu Policji Państwowej, Komendy Głównej i Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Niby stoimy pod Kopernikiem na krakowskim Przedmieściu, ale mówimy o Nowym Świecie, bo ten gmach to jest ulica Nowy Świat 67.
Tak, i zresztą my nie musieliśmy przebywać tej drogi, bo jak wiemy, Kornel robił to dla swojej ukochanej.
I robił to po to, żeby w ogóle się ruszać, trenować, ćwiczyć, bo był trochę zapuszczony.
A my, jako że jesteśmy wyćwiczeni, wytrenowani, wysportowani, skazani na sukces sportowy, nie musimy robić takich rzeczy.
Wysportowani, młodzi, sprawni.
Ale tak, tutaj w tym miejscu, chciałoby się powiedzieć, wszystko się zaczęło, ale tutaj Kornel wraz ze swoją ekipą pracował, a tutaj jest to ciekawostkowo, anegdotycznie pewnie, Jezus Chrystus z krzyżem na plecach, który...
Wskazuje drogę do najpopularniejszej warszawskiej restauracji.
Ona jeszcze istnieje?
Simon i Stecki już nie istnieją, Lijewski, kolejna wielka restauracja, też nie istnieje. W ogóle nie istnieje cały pas kamieniczek, w których mieściła się redakcja Kuriera Polskiego i w których to pracował kiedyś Bolesław Prus. Więc mamy tylko skwer i samotnego Prusa, który stoi wśród gołębi i drzew.
To jednak nie wszystko, bo gdybyśmy poszli dalej w tamtą stronę, to doszlibyśmy do hotelu europejskiego i do kolumny, ale przy hotelu europejskim również, szczególnie pod koniec, sporo się dzieje.
Zawsze się dzieje u mnie w Lursie, bo Lurs to było takie miejsce, do którego wszyscy ściągali i każdy tam chętnie siadywał. Tam Eugeniusz Bodo siadał ze swoim słynnym psem Dogiem Harlekinem i tam też bardzo często wpadał Kornel Strasburger.
W naszej poprzedniej lokalizacji, ale poza kamerą rozmawialiśmy trochę o twojej książce i ty powiedziałeś takie fajne zdanie, że to jest w sumie książka o filmie i o życiu i o tej takiej cienkiej granicy między byciem w filmie a byciem w realnej rzeczywistości.
A wszystko to zaczęło się w Warszawie jeszcze w wieku XVII, kiedy to podczas przedstawienia wystawionego przez paziów i dworaków królowej Gonzagi doszło do sytuacji niecodziennej. Po prostu publiczność tak weszła w sztukę, że postanowiła zaingerować lekko w jej przebieg. Po prostu zaczęto strzelać, szyć do aktorów grających złe postacie z łuków. Doszło po prostu do przypadków śmiertelnych, do ciężkich poranień. Nikogo nie schwytano, nikogo nie złapano. Do dzisiaj nie wiadomo, czy była to chęć tylko artystycznego wejścia w sztukę i wspomożenia bohaterów, za którymi publika trzymała kciuki, czy też rozprawienia się z aktorami, którymi byli francuscy dworzanie, bardzo znienawidzeni przez polską szlachtę.
No nic, dziękuję ci bardzo. Myślę, że po pierwsze twoi czytelnicy na samym początku też bardzo mocno się wczują i wejdą w rozpisane przez ciebie role, żeby potem się okazało to, co się okazało. A po drugie, ja jako człowiek zupełnie nie stąd, czytając kolejną twoją książkę, w tym przypadku Śmierć z ogłoszenia, czułem się, gdybym sobie spacerował tą przedwojenną Warszawą i to jest takie bardzo fajne oddane, bo tam są konkretne ulice, nawet są konkretne Numery danych budynków.
I tak jeszcze na zamówienie tutaj powinna nastąpić jakaś dynamiczna animacja komputerowa i zamiast tego piętrowego autobusu, który w tej chwili jedzie, turystycznego, powinien się pojawić przedwojenny tramwaj, który jeździł krakowskim przedmieściem i Nowym Światem.
I powinien przejść Eugeniusz Bodo z Janem Kiepurą.
I oczywiście z psem.